Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie, po raz trzeci dzisiaj. <laughs> Nie wiem, co się wydarzyło, coś za bardzo się ekscytuję tą całą telenowelą, dlatego moja podwyżona aktywność, ale muszę wam przyznać, że trochę wam zrobię wykres taki malutki. Tutaj jest wykres czasu, no i zainteresowania mojego tą dramką malutką. Tutaj mieliśmy sytuację z tym, że Buxton poszedł z Nitrem współpracować, Wardęga coś zapowiadał, tutaj nagle live jakiś psychiczny wychodzi od Buxtona i robi się poważnie, jakieś brudy, rzeczy się dzieją. Wardęga tutaj też robi live'y, Nitro robi live'y, jak ogląda Wardęga, który ogląda Boxdela i nagle Wardęga przestał robić live'y, przestał odpowiadać Boxdelowi. No i tak troszeczkę Boxdel sam sobie zaczyna odpowiadać, mówić te same rzeczy i to takie jest, no, że czekamy w sumie trochę do filmu jakiegoś Sylwestra Wardęgi albo Konopskiego, żeby to się bardziej rozkręciło. Dlatego pozwoliłem sobie obejrzeć film Boxdela sam, no i stwierdziłem, że okej, dobra, jest tam parę rzeczy, z których jeszcze można się pośmiać, ale nie ma tam jakichś, jakby nie spodziewajcie się, że usłyszycie coś nowego albo tego typu, nie? Aczkolwiek jest jedna rzecz, taka wielka hipokryzja trochę wyszła, albo jakieś nieścisłości, biorąc pod uwagę, jak Boxdel miał mówić samą prawdę w swojej spowiedzi, nie tylko, ale do tego przejdziemy. Film Boxdela nazywa się Anioł Moralności, Konopski, Demoralizator, Revo, Casio, Fake Konta, Hacking Influ.
Revo, przyjrzałem się twojej działalności od momentu naszego wspólnego podcastu. Miałeś moment ego topa i w sumie trochę nadal jesteś. Ale stonowałeś się, przeprosiłeś też widzów i tak dalej. No ja generalnie lubię słuchać ten zgrzyt, nie będę ukrywał.
A ja widziałem ostatni zgrzyt i tak dość negatywnie się wypowiadali o Boxdelu, więc zgaduję, że to jest spowodowane, w sensie dlaczego ten odcinek Boxdela na Revo nagle losowo powstaje. Ale że Revo jest egotopem, nie powiedziałbym tak, <laughs> tak szczerze. Jakbym miał już mówić, to wydaje mi się, że Boxdel jest większym egotopem, albo na przykład Gimper, ale Revo?
Ludzie jakiś czas temu zarzucili ci brak umiejętności przyjmowania krytyki. Odniosłeś się do tego, ale dalej nie udzieliłeś odpowiedzi na parę takich nurtujących pytań, które do ciebie mam i właśnie ci je zadam.
Po co był ten początek o tym, że Revo nie potrafi przyjąć krytyki? Że no ludzie ogólnie zarzucili cię kiedyś to, że krytyki nie potrafisz przyjmować. Odniosę się do tego, ale ja mam inne pytania. Okej?
Na jednym ze zgrzytów powiedziałeś do Gimpera, nie jest ci wstyd, że współpracujesz z Fame, który współpracował z Keydrop, i powiedziałeś też, że to, że współpracujesz ze Storm Media, który współpracuje z Keydrop, to głupi argument. Powiedz mi dlaczego, bo uważam cię za logicznie myślącą osobę.
No jakby logicznie o tym pomyśleć, to chyba chodziło o to, że Fame dostawał hajs za to, że sponsorem był Keydrop i ten hajs jakby rozprzestrzeniał przez ludzi różnych, na przykład też Gimpera, który też tam pracował.
Ale Storm Media nie płaci za to, że po prostu Revo jest, tylko za deale, które robi, a on dealów nie robi z Keydropem. To chyba ma sens, czy nie? Ale o co w ogóle chodzi z tym losowym atakiem na Revo? W sensie, po prostu czyta komentarze jakieś takie śmieszkowe w stronę Revo? Okej.
A ty nie promujesz swoją twarzą nic związanego z Keydropem, ale współpracujesz z agencją, która między innymi ma ciebie w portfolio i wykorzystuje cię do tego, by rekrutować nowych influencerów i niektórzy influencerzy zgadzają się na to, żeby dołączyć do Storm Media, bo są na przykład twoimi fanami, po czym ci influencerzy zaczynają promować Keydrop. Nie jest to dla ciebie niemoralne?
To jest jakiś taki argument bardzo daleko idący, tak mi się coś wydaje trochę. Jedną rzecz na pewno można zauważyć, czyli to, że BOXDEL bardzo nie lubi Storm Medii chyba. No, to na pewno.
Takiego wywiadu chciałbyś, żeby na twoim kanale, tak?
No to tak, no wtedy biznesowo to bym powiedział, że tak, to się skleja, tak.
Ale tylko biznesowo, czy także pod względem po prostu dziennikarskim?
Tutaj chodzi o to, że Revo powiedział, że biznesowo jak najbardziej opłaca się na przykład wziąć prezydenta do wywiadu na kanał, ale on by tego nie zrobił, dlatego że on jakby nie miał umiejętności, żeby gadać z politykami i tak dalej, on się do tego nie nadaje, bla bla. Nie rozumiem tego. Biznesowo ci się skleja, ale ty sam dziennikarsko nie chcesz prezydenta na podcast. Uważam, że dziennikarsko goszczenie prezydenta naszego kraju jest jak najbardziej zarąbistym osiągnięciem. Jest jakiś inny powód niż to, że materiał z prezydentem na kanale Zero nie był po prostu wielkim dziełem na kanale Zero. Jakie kwestie moralne związane z polityką? To tylko pytanie. Znaczy, no ja na przykład też bym mógł, nie? Jakby, panie Duda, jakbyś chciał, to zapraszam na mój kanał, zrobimy podcast wspólnie, z chęcią. Wiem o tym, że to pewnie będzie miało miliony wyświetleń i z AdSense mniam, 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 tylko że ja wiem o tym, że to było bez sensu, bo ja się nie znam na polityce, więc co ja mam go... Ja mu zadam pytanie najwyżej, nie wiem, w jakie gry grał. <laughs> I jakbym miał obstawiać, to Revo też nie jest jakimś kotem, jeżeli chodzi o politykę, żeby, no, gościć Andrzeja Dudę. Chyba że faktycznie właśnie jakiś taki wywiad typu, nie wiem, o czymś innym niż polityka, ale tak ciężko chyba.
Dodatkowo mam też pytanie od Wykopu, bo poproszono mnie po prostu, bym ci je zadał. To nie jest ofensywne z mojej strony, tylko po prostu kontrowersyjne i jestem zwyczajnie ciekaw twojej odpowiedzi. To jest osoba, której najbardziej ze wszystkich nie należą się pieniądze, które zarabia. To jest akurat bullshit, bo robisz dobrą robotę, chłopie, więc easy.
<laughs> Czy on właśnie przeczytał, nie wiem, chyba jakiś post na Wykopie, gdzie ktoś tam jakieś negatywne rzeczy mówi o Revo, przeczytał to, ale powiedział nie, ale z tym się nie zgodzę. No dobra, ale zresztą się zgodzi, więc czytaj dalej.
W każdym razie prawdą jest, że przez 100% swojej internetowej kariery jedyne co robisz, to gadasz o innych i komentujesz ich zachowania. Nie zrobiłeś nic ciekawego i sam w sobie jesteś nudny. Nikt by cię nie oglądał, gdybyś zmienił content.
No, ale co? W sensie ja nie rozumiem, no jeżeli jest ktoś chętny do oglądania, no to ja też na przykład tylko sobie komentuję ludzi, no to co, coś w tym złego jest? Nawet bym powiedział, że Revo bardzo akurat na plus, no bo on wiele zmienił na pozytyw, no on jako pierwszy wyszedł z tymi skamami, expose influencerów, jak reklamowali perfidne jakieś skamy, nikt na to Wcześniej nie patrzył, w sumie dzięki temu też ludzie przestali jakieś Harry Thompsony i tak dalej reklamować, więc to nie, no nie, należy mu się jak najbardziej wszystko i Revo git. Daję okejkę dla Revo.
Jakieś psztyczki typu nudny pies i tak dalej sobie darujemy, bo ja tak nie uważam. W każdym razie, jak będziesz oglądał to na transmisji, to jestem zwyczajnie ciekaw, jak na to odpowiesz.
A co ma na to odpowiedzieć? <laughs> Nie rozumiem. <laughs> Nie no, Boxdel, halo, przestań, ty mówiłeś na streamie, że za dużo ludzi nie może atakować naraz. Przestajemy, fokusujemy się z powrotem na Wardęgę, ja będę twoim strategiem. No, tak szczerze to trochę to po prostu na siłę jest wszystko robione, tak widać, bo jakby na początku spoko, rozumiem, że on płynie na tej fali, ale już nie ma jakby co tutaj, nie? Jakby to jest, on po prostu czyta komentarze innych ludzi. Wow. Ja bym na miejscu Boxdela po prostu przygotował jakąś dobrą, mocną strategię w momencie, gdy już ten Konopski i Wardęga odpowie, bo Wardęga jest zbyt cicho. My wszyscy wiemy, że on za chwilę wyjdzie z lasu. A nie się zajmował tym, czy Revo by odniósł sukces, gdyby nie komentowanie innych ludzi. <laughs>
Mam do ciebie jeszcze dziesiątki pytań, Revo, ale zacznijmy najpierw od tego.
Ale dlaczego losowo Q&A robi Revo? I to nawet nie są pytania Boxdela, tylko ludzi z komentarzy oraz wykopu. To sobie pokazał to na ekranie.
I jeszcze co do face to face'ów z ludźmi, to musisz przygotowywać się bardziej, bo jeśli chodzi o Stanowskiego, to o wiele rzeczy mogłeś się zapytać, a korzystasz głównie z opinii w komentarzach, co zresztą wytknął ci nawet twój odbiorca.
Halo? Dwa Spidermany? Halo? <laughs> Dosłownie same pytania mu zadajesz innych ludzi, więc robisz to samo, co ten gościu zarzucał Revo. Co tu się dzieje? Ile Spidermanów dzisiaj i wczoraj?
To ja też jestem tego świadomy. Przez fakt, że wiele razy nakłamałem, jestem mało wiarygodny. Uczę się siebie i nie mówię, że nie popełniam błędów, ale właśnie dlatego chcę konfrontacji, czekam na nią. I to jest właśnie moja terapia.
Może Boxdel po prostu chce jakąś taką rozgrzewkę zrobić, że wiecie, Revo tutaj mu odpowie, tutaj może Wardęga i potem na final bossa, czyli Konopskiego będzie gotowy, bo już będzie rozgrzany. Może o to chodzi? Nie wiem. Staram się zrozumieć, nie? Metodę w tym Madness.
Mateusz, obejrzałem twój film, po czym zanurzyłem się w filmy, które nagrałeś w okresie, gdy pisałeś do mnie wiadomości wspierające i nie zmieniam zdania. Dalej uważam, że zachowałeś się jak fiut. Nazwałem cię Spasiński, bo to memiczna ksywka i mnie rozśmieszyła.
<laughs> Nie wiem, no akurat Spysiński kontra Boxdel to jest najmniej interesująca dla mnie rzecz. W sensie obejrzałem cały ten film Spysińskiego i nawet nie pamiętam, co do końca było. Tak samo jak konfrontacja Revo i Boxdela mnie średnio interesuje. No wiadomo, że każdy jest skupiony na jednym, czyli to, jak Konopski odpowie, kiedy Konopski odpowie i wydaje mi się, że Boxdelowi też to trochę w głowie tam się trzyma.
Ktoś pisze, że boję się Wardęgi albo Konopskiego i najczęściej piszą to jakieś dzieciaki. Gargamela też się każdy bał, a okazało się, że znęcał się nad kobietą.
No dobra, <laughs> Ja rozumiem, o co tu chodzi Boxdelowi, ale dlaczego? Jakby to nic nie zmienia. No okej, i tak możesz dalej się bać, pomimo tego, że nie wiem, na przykład powiedzmy Konopski bije swojego kota prywatnie. No nie wiem, jaki przykład mam użyć. Chodzi o to, że jeżeli mają cię wypunktować, to i tak cię wypunktują, pomimo tego, co robią prywatnie. Albo jeżeli mają coś na przykład, nie wiem, ujawnić prywatnego na ciebie, to i tak to zrobią, niestety lub stety. Tak szczerze, to jesteśmy już w momencie, gdzie ja zapomniałem, o to tutaj <laughs> wszystko chodzi, tak szczerze. Oni by mogli nagle się po prostu rozejść, każdy by o tym zapomniał i by było wow, ale dziwny sen.
Ciekawe, że Boxdel spamuje argumentem pisania z czternastką, a nigdzie jakoś nie wspomniał, że głównym zarzutem jest to, że rozesłał jej nudesa między ziomkami, a nie tylko, że z nią pisał. Tak tylko przypominam. Mam już dość kłamstw na temat nagiego zdjęcia. To nie było nagie zdjęcie.
No, tylko zdjęcie w bieliźnie 14-latki rzekomo, tak? Chyba o to chodzi. No to faktycznie, nudes tu nie pasuje, bo nudes to definicji jest nagie zdjęcie, więc intymne zdjęcie, tak to chyba można podkreślić?
Ola wybaczyła mi moje szczeniackie zachowanie, a ja się tego nie wypieram. Nie potrafię jednak zrozumieć jednej rzeczy. Zostałem zaatakowany tą próbą S, a z Olą mam bardzo dobry kontakt cały czas i bywała nawet na konferencjach Fame, jeszcze przed Pandora Gate. Nie rozumiem tego, czemu w pewnym momencie, po rozmowie z Konopskim, była tak negatywna do mnie. Ale to już historia i pewnych rzeczy już nawet nie chcę się dowiadywać, bo są dla mnie bolesne i dla drugiej strony też.
O, a ja wam teraz sprzedam ciekawostkę, nie? Bo ta Olciak właśnie sobie robiła Q&A na Insta Stories, jest parę jakichś takich nieścisłości lub dziwnych trochę akcji, których ja totalnie nie rozumiem, może wy mi wytłumaczycie. Ktoś zapytał, żałuję, że nie dostałaś 300k od Boxdela, niech zgadnę, oglądałeś podsumowanie od Gimpera, teraz idź i obejrzyj fragment o tym u Boxdela, ale też coś źle zrozumiałeś. Ale w sumie się nie dziwię, jak fakty są przekręcone w necie, jak tylko się ludziom podoba. Ja odmówiłam, co było zgodne z moim sumieniem, więc nie mam czego żałować. A żałować to żałuję ludziom, że nie mają umiejętności tworzenia własnej opinii, tylko słuchają kanałów komentary. Ja jako kanał chyba komentary, nie wiem, ja po prostu gadam. <laughs> To chciałem zauważyć jedną rzecz, że z tego co kojarzę, to Boxdel na swojej spowiedzi mówił, że nie oferował Olciak, że nie było takiej sytuacji, że myślał o tym, ale jak się spotkali, zaczęli coś tam gadać i w sumie to nawet nie zdążył zaoferować, bo ona i tak powiedziała, że wycofa wszystko. Coś takiego było. Nigdzie nie mówił, że bezpośrednio lub w ogóle, że jej oferował jakkolwiek. A tutaj dowiadujemy się, że nagle jednak ona odmówiła, czyli on musiał chyba oferować, tak? Potem ktoś ją zapytał, czy ma żal do Wardęgi Konopskiego, ona napisała ogromny. Ktoś też zapytał, co sądzisz o konflikcie Boxdela z Wardęgą i ona dała Team Boxdel. No i ludzi to bardzo zszokowało, nie? Zszokowało to, że jednak ona odmówiła tych 300 tysięcy złotych od Boxdela. Nawet Gimper napisał, czyli Buxton jednak zaproponował gotóweczkę. No proszę, dobrze, że Ola sprostowała. To na pewno bardzo pomoże wizerunkowo Michałowi. Na co ona napisała? Girls, ja nigdzie nie napisałam, że to Boxdel mi coś bezpośrednio proponował. Ale wylecicie od razu po aferki, Boże, na każde najmniejsze słowo trzeba z wami uważać spryciule. Nie dam się manipulacji. Przestańcie szukać dziury w całym, bo żygać się chce. Ej, ja czegoś nie rozumiem, bo ja też to odebrałem jako to, że ona odmówiła Boxdelowi 300 tysięcy.
Ona odmówiła, czyli dostała ofertę, bo żeby czegoś odmówić, to trzeba dostać ofertę. Ale dobra, oglądajmy dalej Boxdela, bo robi się jeszcze zabawniej, poczekajcie.
To jak mi wyjaśnisz kłamstwo związane z tym, że niby ma zgodę wszystkich dziewczyn, które nagrał? To dla ciebie nie jest tuszowanie sprawy? Zamiatanie pod dywan? Przeczytam ci pewną wiadomość. Hejka, a propos inicjatywy Wardęgi, które przedstawiasz w filmie, nie przemyślał on jednej bardzo ważnej rzeczy. Kobiety, które dotyka rak piersi, a to bardzo duży procent społeczeństwa damskiego, to nie jest łatwy i przyjemny temat. Tym bardziej temat jak dla mnie dla kontentu czy żartów, a przynajmniej nie w tej formie.
Dobra, no to jest już po prostu wytykanie Bubzmana, tak? To nie jest w kontekście jakimś tam, że Wardęga o czymś tam kłamał, tylko po prostu Bubzman zły. No i z tym się każdy po prostu zgodzi. Tylko nie wiem, po co dalej jakby wiercić w ścianie, skoro już dziura jest zrobiona, nie? I teraz czekamy, czy Wardęga ją wypełni, czy nie wiem, zrobi ją większą.
Ja nie zapłaciłem żadnej dziewczyny za wycofanie się z materiału. Osoba, która pośredniczyła w kontakcie pomiędzy mną i Olą w trakcie Pandora Gate do pierwszego spotkania, powiedziała mi, że będzie tak, że możliwe, że będę musiał zapłacić dla Oli. Ale okazało się, że ona tego nie chciała. Nie chciała nawet pieniędzy za wywiady.
Okej, czyli tutaj już się przyznaję, że jednak to nie było tak, że on jej oferował, ale też nie było tak, że nie oferował, bo w sumie to osoba jakaś pośredniczyła między nimi kontaktem i to ta osoba pośrednicząca zapytała za Boxdela, czy zapłacić, coś takiego. Mówię, telenowela mocna.
Piękne artefakty poznajdowałem u ciebie. Dziś w daily zarzucę ci takim, bo mnie bawi po prostu, a do twojego materiału, który miał już wyjść wczoraj, na pewno ci się przyda. Żebyś sobie znowu pierdolił jakieś poprawki do filmu.
Ej, nie no, to <laughs> chyba jest autentycznie taktyka Boxdela na to, żeby film Konopa nigdy nie wyszedł, nie? To co ja mówiłem, czyli on codziennie będzie robił to daily, codziennie wynosił z jakimiś nawet i gówno argumentami, ale żeby po prostu były jakieś argumenty, nawet łatwe do obalenia, ale i tak Konop musi jakieś sprostowania nagrywać, więc ten film nigdy nie wyjdzie. <laughs>
No ale mając świadomość, Oskarku, że materiał będzie kierowany i proponowany przez YouTube również dla widzów Gen Z i Freeza, dałeś chociażby tytuł Freeze demoralizuje młodych widzów, pozwoliłeś sobie na lokowanie Betclica, zakładów bukmacherskich, w tym samym materiale.
A to nie tak, że Betclic to trzeba dowód i tak jakby zeskanować i dopiero wtedy możesz jakby tam działać, plus jest jawnie mówione, że plus 18 tylko to jest reklama. Podkreślane jest, że zakłady dla pełnoletnich, no i też dowód, więc to akurat się zgadza, bo to nie jest jakby na przykład reklamować stronę pomarańczową lub niebieską i mówić, aha, dla pełnoletnich, tylko faktycznie musisz jakoś udowodnić, że jesteś pełnoletni na tej stronie.
Nikt wam teraz nic nie wypomina z komentatorów, z kanałów newsowych i tak dalej, bo się was boją, bo macie z Wardęgą za duży zasięg. Ale ja się nie boję i mogę być sam przeciwko wszystkim.
Nie, mi to trochę tak dynda, tak szczerze, w sensie jak wychodzi coś na Konopa lub na Wardęgę, to o tym mówię. No, o Wardęgę na przykład ostatnio nawet za dużo bym powiedział, że mówiłem, w sensie Częstotliwość tego była duża, że często mówiłem, że no Wardęga nie ma dobrego czasu w internecie i tak trochę mu nie ufam jako widz. Dobra, no i w sumie tyle z tego odcinka telenowej, to już jest chyba odcinek, nie wiem, 10, <laughs> przestałem liczyć. A, to was trochę oszukałem, bo w sumie tak powiedziałem, ale ja nigdy nie liczyłem. <laughs> No, ja coś żegnam, stawcie lajka, stawcie suba, oglądajcie, widzimy się jutro i na razie. Ale jedno, co liczyłem, to jest to, że to był trzeci odcinek dzisiaj.